Witam serdecznie w kolejnym odcinku P S News. Znów mamy odcinek łączony w sumie, bo po prostu zebrałem więcej rzeczy w jeden materiał, żeby nie tworzyć pustych przebiegów, plus że długi weekend przed nami, więc wrzucam grubasa z rozdziałami, żebyście mogli sobie spokojnie obejrzeć całość w swoim tempie. Premiery były dosyć mocne, zapowiedzi były też dosyć mocne, eventy też były, więc nie przedłużając, zapraszam na przegląd aktualności PlayStation. Lecimy z tematami. Wysyp tygodni zaczynamy naturalnie od Stellar Blade. Doczekaliśmy się i powiem wam, że jest to zdecydowanie jedna z tych gier, które zapamiętam na długo, ale po kolei. Historia jest tutaj w sumie prosta. Planeta Ziemia, którą znamy i wszyscy lubimy, niestety uległa w dużym stopniu zniszczeniu, a glob opanowały dziwne, wrogo nastawione wobec ludzi stwory zwane Naytiba. Na planetę zostaje zrzucony oddział androidów, który cyklicznie podejmuje misję zniszczenia wrogich istot i odebrania im władzy na planecie. W ostatnim z tego typu transportów na Ziemię trafia Eve, w którą wcielamy się my. Niestety, jak widać, misja szybko otrzymuje status fubar i od tego momentu Eve musi sama ruszyć na poszukiwanie prastarego Naytiba, którego zabicie prawdopodobnie także spowoduje zniknięcie słabszych potworów, a co za tym idzie, zwróci Ziemię ludziom. Naturalnie w trakcie trwania swojej przygody Eve spotka przyjaznych jej innych bohaterów, którzy dołączą się do jej teamu, służąc jej pomocą, więc będzie trochę raźniej niż tylko główna bohaterka solo. Wiem, że wielu z was już grało w wersję demo, która cały czas jest dostępna w PlayStation Store, jednak warto w ogóle wyjaśnić, jak się w to gra. Pierwsza rzecz to jest to slasher z nastawieniem na kombinacyjne klepanie w przyciski. Nie są to soulsy w dużej mierze. Jest kilka takich mechanizmów z tej gry, z tej serii właściwie, ale to nie są soulsy jako takie. Fakt, odpoczywanie w bazach przywraca do życia przeciwników w okolicy, ale sam system walki, który jest główną osią rozgrywki tutaj, stawia na zupełnie inne mechaniki. Przede wszystkim atakujemy kwadratem i trójkątem. Ciosy Eve to nie jest taka zwykła maszerka, a faktycznie kombosy, które różnią się pomiędzy sobą zarówno efektywnością, jak i ich długością. Chodzi o to, że niektóre kombinacje są szybsze, ale też słabsze, a niektóre odwrotnie, więc absolutnie warto nauczyć się tego, jakie ciosy i kombosy wykonuje Eve, aby efektywnie używać ich później w walce. No bo o ile zwykli przeciwnicy to jeszcze luz, no to z bossami to już nie ma zmiłuj. Druga ważna rzecz to system osłon przeciwników i parowanie ich ciosów. Duża część mocniejszych przeciwników ma w sumie takie trzy paski energii. Pierwszy z nich to życie, drugi to osłona, trzeci to stagger, czyli energia, wiadomo, życie. Osłona, jeśli przeciwnik ją posiada, no to gdy jest ona aktywna, to po prostu normalnymi ciosami zabieramy mniej energii życiowej przeciwnikowi, więc warto jest po prostu zjechać osłonę jak najszybciej, żeby móc wroga bić mocniej. Jednym ze sposobów jest tutaj wykorzystywanie ciosów specjalnych dzięki ładowanej energii beta, no i te ciosy też odkrywamy sobie w takim drzewku menu. Stagger z kolei to licznik, który zmniejszamy po klocku, takim jednym elemencie, idealnie blokując ciosy przeciwnika. Towarzyszy temu taki ładniejszy błysk. No jeśli zjedziemy w ten sposób cały licznik, otrzymujemy szansę na mocniejszy cios trójkątem, no i przede wszystkim bardzo ładnie wyglądający mocniejszy cios.
Najwięksi bossowie często mają kilka faz tego typu, więc najlepiej jest im nie odpuszczać i grać dość agresywnie, bo o ile możemy robić różne uniki i się blokować, no to lepiej jest szybciej skończyć pojedynek, aniżeli go przedłużać, jeśli nie jest to potrzebne. Naturalnie jest jeszcze kilka innych, takich bardziej zaawansowanych technik walki, ale no, wiążą się one z pewnymi spoilerami, więc odkryjecie je na bank sami, jak będziecie grali. Nowe techniki odkrywamy, tak jak mówiłem, w takich drzewkach dzięki wbijaniu expa i tutaj nie ma leveli jako takich, po prostu wypełniamy licznik experience na maksa i otrzymujemy za to jeden punkt, który potem możemy sobie wrzucić w jakąś tam technikę, którą chcemy sobie odsłonić. Też od razu możemy ją sobie przetrenować, co jest super ważne w takim symulatorze, żeby od razu świadomie korzystać z niej w walce. Fajnie są w ogóle te symulatory zrobione, bo można sobie wszystko tutaj ustawić i popróbować. Warto te rzeczy ćwiczyć na początku, no bo później dzięki temu będzie po prostu łatwiej. Broń i później też rzeczy pomocnicze ulepszamy dzięki znajdywanym lub otrzymywanym przedmiotom w świecie. Budowa całego świata jest też ciekawa, bo o ile pierwsze dwie lokacje są takiej średniej wielkości mapami, to później jest to wiele więcej otwartego terenu do zwiedzania i też bardzo często dostępu do kolejnych segmentów mapy blokują różne jakieś tam zamki, do których musimy znaleźć odpowiedni kod. Te częściej, aniżeli rzadziej są gdzieś tam umieszczone w pobliżu, więc wystarczy się nieco dokładniej rozejrzeć. Też otwieranie tych skrzyń czasami wymaga ogarnięcia jakiejś minigierki, więc nie zawsze chodzi tylko o to, że musimy znaleźć kod. Dobrze jest więc dokładnie sprawdzać okolice, gdzie i na co można się wdrapać. Tutaj też pomocny okazuje się taki impuls radarowy, no bo on zaznacza obiekty znajdujące się na przykład za ścianą, a to pozwala nam na przykład zrozumieć, że hej, tam u góry gdzieś coś jest, teraz musimy wykumać, jak się tam dostać. Naturalnie nie tylko samą walką człowiek żyje, więc w miarę odkrywania świata odwiedzimy też różne ludzkie osady, w których się znajdziemy, różne zadania, misje poboczne są też. Te często sprowadzają się do odnalezienia kogoś lub czegoś w terenie, a faktycznie jak się wczytać w ich kontekst, no to też poszerzają one świadomość tego, co się ze światem tutaj stało. No i też oczywiście w trakcie gry są takie trochę inne sekwencje, nawet czasem takie unikalne, że w sensie jakaś tam rzecz pojawia się tylko raz i więcej się już nie pojawia, więc wszystko to płynie tak do przodu i jest to bardzo ciekawe. No i też rzeczywiście jedną z takich ważniejszych rzeczy, której w grze można się oddać, to zbieranie i odkrywanie ubrań dla Eve, różnych takich ładnych jak Eve. Bez dwóch zdań Stellar Blade to gra, która ustala pewien nowy standard w kwestiach wizualnych i technicznych. Animacja Eve jest absurdalnie dobra. Jej ruch, ataki i ogólnie taki pojęty styl to absolutnie górna półka. Design świata jest często tak niesamowicie dokładny i skupiony na szczegółach, że nawet udało mi się w jednym <laughs> miejscu znaleźć dokładnie taki sam telewizor do gier retro, który mam w domu. A to, jak podczas walki rusza się bohaterka, jest po prostu świetne, no właściwie to widać. Muzyka miło przygrywa w tle, też jest bardzo ładna, efekty dźwiękowe siedzą, w temacie dźwięku jest moc. No i ogólnie całość jest bardzo mocno dopracowana i sprawia świetne wrażenie wizualne. I ciekawostka, Stellar Blade jest zrobiona na Unreal cztery. Pozostaje więc pytanie, dla kogo właściwie jest ta gra? No, w sumie dla wszystkich, ale przede wszystkim dla graczy, którzy cenią sobie techniczny sznyt w grach, no plus akcję i dynamiczny system walki. Taki, który przez długie godziny daje sporo zajawki, ale też nie jest jakoś przesadnie trudny do opanowania. Zaznaczam, że o ile niektórzy przeciwnicy mogą stanowić wyzwanie, To nie jest to jakiś przegięty poziom, każdy powinien spokojnie ogarnąć, co się tutaj dzieje. Koniecznie sprawdźcie grę sami albo zobaczcie nasz czwartkowy stream z gry. Jest duża szansa, że Stellar Blade mocno wam siądzie. Absolutnie polecam obczaić. Grę i stream też. Dave the Diver to gra, w której wcielamy się w Dave'a, który zostaje ściągnięty z kanapy, aby pomóc ziomkowi z pewną dziurą w ziemi, a dokładnie w takiej małej zatoce, w której pływa sobie swoją łodzią, w sensie ten ziomek, bo dziura też w sumie jest w wodzie. Chodzi o to, że potrzeba nurka, żeby zbadał tę dziwną dziurę, a dziwną dlatego, bo raz, że z dnia na dzień wszystko się w niej zmienia, a druga rzecz jest taka, że każdy sprzęt, który jest w niej znaleziony, a potem wyciągnięty na powierzchnię, jakoś przedziwnie ulega zniszczeniu i zniknięciu. Kolejna rzecz, tego typu eskapady do najtańszych nie należą, więc w trakcie swoich zanurzeń Dave musi łapać harpunem ryby, które następnie posłużą za surowiec do sushi sprzedawanego w pobliskim barze. I swoją drogą mistrz noża potrzebuje pomocnika, więc Dave zostaje wmanewrowany także w wydawkę i tym samym musi obsługiwać wieczorami klientów baru. Tak więc za dnia nurkujemy, a wieczorem robimy w gastro. Jako że dziura w ziemi codziennie, tak jak mówiłem, jest faktycznie inna, no to fajnie i lekko urozmaica to poznawanie głębin. Plus po jakimś czasie otrzymujemy oczywiście dostęp też do lepszego sprzętu, takiego na przykład jak pojemniejsze butle z tlenem, skafander, dzięki któremu zejdziemy głębiej, czy akcesoria, dzięki którym pokonamy wkurzone ryby lub złowimy co twardsze sztuki, no a potem na talerz je wrzucimy do naszego sushi baru, który notabene zapomniałem powiedzieć, w tym sushi barze sami ustalamy menu, w odniesieniu oczywiście do tego, co danego dnia nam się udało złowić. Szkoda, że gra nie ma tłumaczenia na język polski, bo faktycznie przeróżne postaci i bohaterowie, których spotykamy na swojej drodze, są wyraziste i zabawne, animacje są bardzo fajne. I też takim leitmotywem jest to w sumie, że każdy praktycznie trochę jedzie Dave'owi, że jest gruby i sprawia średnie wrażenie, jak na kogoś, kto podejmuje się niebezpiecznej misji, a on się tym zupełnie nie przejmuje i dzielnie pomaga kolejnym, często średnio miłym dla niego mieszkańcom. Fajny gość. Bardzo duży plus też za muzykę w grze, spoko buja. Reasumując, może jest to indyk i może są to piksele, ale autentycznie polecam sprawdzić. Bardzo pocieszna produkcja, można się wkręcić takiego mniejszego teamu deweloperskiego. Tales of Kenzera ZAU nie jest zwykłą Metroidvanią. Pierwsza sprawa to głównodowodzącym projektu jest Abu Bakar Salim, aktor, który użyczał swojego głosu na przykład Bayekowi w Assassin's Creed Origins. Jakiś czas temu jego ojciec zmarł z powodu nowotworu i to ciężkie osobiste przeżycie miało wpływ na to, jaką grę ze swoim zespołem stworzył. Historia jest tutaj taka, że w mieście przyszłości młody chłopak Zuberi, po śmierci własnego ojca, otrzymuje napisaną przez niego swoistą księgę pamięci. Książka opowiada o chłopcu Zau, który chce przekonać boga śmierci Kalungę, aby ten przywrócił jego ojca do żywych. Ruszamy więc w podróż, aby pokonać trzy duchy, które przeciwstawiły się Kalundze, no i tym samym walczyć o spełnienie swojego życzenia.
I będzie to przygoda pełna nauki życiowej, ale też i takiego zrozumienia pewnych spraw, których główny bohater jeszcze sam sobie nie uporządkował. Technicznie gra stawia przede wszystkim na zwinność i prędkość. Od samego początku mamy dostęp do dwóch masek, dzięki którym możemy wymieniać się pomiędzy atakami wręcz lub tych na odległość. Mamy dash, double jump, maski możemy szybko zmieniać, więc całość sprowadza się do szybkiego wachlowania posiadanymi umiejętnościami, aby jak najsprawniej pokonać przeciwników. I to wszystko mamy od początku gry, nie trzeba tego odsłaniać. Bo naturalnie też w miarę rozwoju fabuły otrzymamy nowe techniki, jak na przykład zamrażanie wody i co za tym idzie, na przykład możemy wrogów frizować albo da nam to dostęp do kolejnych miejsc na mapie, więc wszystko się tutaj ładnie rozwija. Wracając do walki i do tego, o czym mówiłem, to zmienianie poszczególnych stylów, czyli masek i co za tym idzie, to jakimi możliwościami dysponujemy, sprawia, że jest ona bardzo szybka i dynamiczna, więc często całość przypomina taki mega zwinny taniec, w trakcie którego atakujemy, strzelamy, uskakujemy, aniżeli jakieś takie mozolne pozbywanie się wrogów, gdzie tam stoimy i wiecie, powoli ich tam klepiemy. Na specjalną uwagę także zasługuje muzyka, która niesamowicie dopełnia afrykański klimat gry i autentycznie jest to niesamowicie dobrze zrealizowany soundtrack. I tutaj chyba będzie jakaś nagroda dla tej kompozytorki, bo brzmi ta muza fenomenalnie. Reasumując, pomimo że angielski nie jest tutaj jakoś super trudny, to szkoda, że gra nie posiada polskiego tłumaczenia, po prostu większa ilość pewnie graczy w naszym kraju by zrozumiała dokładniej fabułę. No tak czy inaczej, jest to bardzo fajna produkcja, mega solidna Metroidvania, też w bardzo dobrej cenie, osiemdziesiąt złotych kosztuje na premierę. I jeśli lubicie ten gatunek gier, powinniście sprawdzić ją na bank. Plus, że jest ona w plusie ekstra, więc jak macie plusa ekstra, to możecie sobie ją sprawdzić, bo jest w pakiecie. Kolejną grą w sumie taką trochę niezależną jest polska produkcja House Flipper dwa i domyślam się, że wielu z was w czasie wolnym uwielbia na przykład sprzątać swoje domy lub mieszkania. Nic tak nie daje satysfakcji jak dokładne ogarnięcie łazienki czy wypolerowanie wszystkich podłóg. Pokój gracza, wiadomo, jest statystycznie najmniej zagraconą przestrzenią w domu, wiadomo, bo my wszyscy dbamy o swoje pokoje, w których siedzimy i gramy. No ale dodatkowo jeszcze w erze galopujących cen mieszkań ludzie zajmujący się flipowaniem są niczym zesłani z niebios i wszyscy ich uwielbiają. W takim duchu przebiega zabawa w tej produkcji. Wbijamy na obiekt, czyścimy po poprzednich właścicielach, a potem jak zarobimy trochę hajsu, kupujemy jakąś tam zdewastowaną chatę i powtarzamy proces ponownie. Fani zakupów w IKEA, a następnie ustawiania mebli w nieruchomości, którą właśnie nabyli, będą zachwyceni. A jeśli w grach szukacie eksplozji, smoków czy ratowania księżniczek lub księciów, to fliperka nie jest dla was. Tutaj tylko praca, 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 jeszcze raz praca, potem cyk i pchamy na rynek wtórny z lekko podbitą ceną i proces powtarzamy. W przypadku Broken Roads od razu mówię, że nie grałem, więc tylko zajawiam, że pojawiła się taka produkcja, w której w postapokaliptycznym klimacie trafiamy do Australii.
Broken Roads is a post-apocalyptic, narrative-driven R P G set in the desperate of the vast Australian outback.
Vibe jest tutaj niby taki jak z oryginalnych części Fallout, duże znaczenie mają decyzje, które podejmujemy, a właściwie ich moralność, a walka jest tutaj raczej takim dodatkiem, bo z tego co widziałem nie jest ona jakoś specjalnie wymagająca, ale mówię, nic nie wkręcam, bo sam faktycznie jeszcze nie grałem.
To survive, you'll have to make tough choices and obey the moral compass, a brand new alignment system that will test your worldview against nihilist, humanist, utilitarian, and
Niektórzy chwalą, niektórzy skipnęli.
dwudziestego trzeciego kwietnia ukazał się kolejny dodatek do Remnant dwa, tym razem w The Forgotten Kingdom powrócimy na piękną, zalesioną planetę Jajsza. Tradycyjnie będzie nowy sprzęt do zdobycia, nowa klasa, nowi bossowie do ubicia i cała masa mrocznej zabawy. Muszę dokończyć Remnant dwa, bo to naprawdę zacna produkcja. Też zapraszam, jeśli nie widzieliście, na wtorkowy stream nasz, żeby go nadrobić, no bo jeden boss tam w tym świecie, w tym dodatku padł. Trochę też zwiedziłem okolicy. Nie udało mi się znaleźć co prawda nowego archetypu, ale fajnie się bawiłem. Muszę w to jeszcze pograć. No i na koniec Ermac w M K jeden jest już jako dodatkowa postać. Przyznam, że spoko się nim gra. Nie jestem jakimś super specem w Mortalu, ale widzę, że na średnim dystansie ma on sporo różnych takich nieoczywistych kombinacji, zadających obrażenia w różnych płaszczyznach. I o ile na bliskim dystansie nie ma za dużo akcji zaczynających się od jakichś takich szybkich, niskich uderzeń, tak jak mówię, całkiem spoko można nim trzymać się na dystans. Aczkolwiek okna jego kombosów są tak wąskie, z tego co widzę, że trzeba to grubo poćwiczyć, jeśli myślimy o wykorzystaniu ich w walce super płynnie. No i też rozpoczął się już piąty sezon, czyli sezon burz, będzie trwać do czwartego czerwca. Tradycyjnie możemy w nim zdobyć dodatkowe skórki dla niektórych zawodników. Duża część z nich to jakiś taki właśnie motyw burzy, piorunów, czy i też braku źrenic. Raiden w sumie też ma spoko ten taki stary kostium z czerwonymi błyskawicami. Będą nowe wyzwania w trybie inwazji, więc jak ktoś lubi, to już można się bawić. Tradycyjnie w każdym miesiącu w naszym Brand Space odbywa się P S pięć i tym razem padło na gry w parach i od razu zaznaczam, nie chodziło wyłącznie o pary o podłożu romantycznym, ale też i na przykład o wbicie z kumplem przed konsolę i pogranie sobie w coś tam na luzie z piciem i zakąską u boku. Z tego co widziałem, grane były It Takes Two, na przykład Tekken osiem i A F C dwadzieścia cztery, P S V R na moment też ktoś tam sobie odpalił. No i naturalnie retrogranie też było odpalone na super specjalnym stanowisku, takim podobnym jak ja mam. Naturalnie grami można było sobie wachlować i atmosfera była luźniejsza, więc nikt nikomu nic nie narzucał. Tradycyjnie były też quizy wiedzy i zawsze polecam wziąć w nich udział, bo tym razem oprócz padów DualSense był do wygrania P S Portal i nowa rzecz, czyli Puma Cross PlayStation zestaw. Tak swoją drogą, jednym z częstszych pytań, które zadajecie na streamach czy w komentarzach, to ej ziomek, skąd wziąć taką koszulkę albo bluzę czy coś w tym stylu. Tym razem link wrzucam wam w opis. Sportowa marka odzieżowa Puma i PlayStation wypuściły wspólną kolekcję ciuchów, czapek, butów i innych jeszcze tam akcesoriów, które możecie aktualnie nabyć. Na miejscu, jeszcze wracając do P S pięć, było akurat dresiwo, które przyznam, mi się podoba, a krótkie spodnie myślę na lato jak znalazł. Buty też całkiem były fajne. Link do merchu wrzucam, tak jak mówiłem wam w opis, sprawdźcie sobie, może coś tam akurat znajdziecie dla siebie i wam siądzie. No i też sprawdzajcie nasze konta społecznościowe i dołączajcie do P S pięć w miarę możliwości. Raz, że fajnie spędzicie czas, a dwa, macie szansę na zdobycie bardzo spoko nagród PlayStation, więc opłaca się być z nami na bieżąco. Ale tak poważnie, to wpadnijcie do nas, jak macie czas i możliwość. Zawsze jest miło was nam widzieć. Was.
Można już ściągnąć nowe gry w PlayStation Plus na poziomie Extra i Premium. Od razu zaznaczam, że trzy gry trafią do Plusa premierowo, aczkolwiek nie od razu. O Dave the Diver i Tales of Kenzera ZAU mówiłem we wcześniejszym fragmencie, one już są. Animal Well z kolei będzie dostępna dziewiątego maja. To taka retro platformówka, w której używając różnych znalezionych przedmiotów manipulujemy otaczającym nas światem, w tym także zamieszkującymi go zwierzętami. Ciekawostka, jest to pierwsza gra wydawcy Big Mode, czyli popularnego youtubera Dunkey. Oddballers, koniecznie sprawdźcie tę produkcję, to taka imprezowa gra w zbijaka, jest tutaj sporo różnych konkurencji i dyscyplin, plus możemy zrobić sobie swojego śmiechowego bohatera, co też w sumie wydarzyło się na naszym streamie. Dawno się tak nie uśmialiśmy wszyscy, e, powiem wam, e, no do tego stopnia, że na bank kiedyś jeszcze powrócimy, aby wspólnie się rozerwać. Mega pozytywna produkcja. Dobra, Hiszpan to wygrał. Gratuluję. Chyba mamy to. <laughs> Jesus. Co to była za chłosta na koniec? Construction Simulator, czyli i ty możesz zostać operatorem koparki, walca czy tam jakiejś innej ciężarówki i pomóc w małym miasteczku przy różnych pracach związanych z rozbudową lokalnej infrastruktury. The Crew dwa, wyścigi online od Ubisoft. Miejsce wyścigów to zmniejszony teren Stanów Zjednoczonych Ameryki, a mknąć po nich możemy nie tylko na czterech kółkach, ale także w powietrzu, ale również i w wodzie, w sumie na wodzie. Raji an Ancient Epic to taka gra przygodowa, która rozgrywa się w starożytnych Indiach. Dziewczyna imieniem Raji zostaje wybrana przez bogów, by stawić czoła demonicznej inwazji na świat ludzi. Musi ocalić młodszego brata i pokonać przywódcę demonów Mahabalasurę. Warto sprawdzić, bo gra spotkała się z bardzo dobrym przyjęciem u graczy. Nowhere Play With Your Food. Przyznaję, że nie mam <laughs> pojęcia, o co chodzi w tej grze. W sumie siedzimy sobie w restauracji i bawimy się kolejnymi daniami. Ciężko to opisać, serio. Sprawdźcie się to sami. Takie wręcz jest tutaj doznanie efemeryczne, niesamowitości i dziwności. Dziwna gra. Stray Blade to taka luźna przygodówka, w której magiczny kowboj z mieczem i przyjacielem wilkiem musi w magicznej krainie ujarzmić trzy moce starożytnych metali, aby uratować zniszczony wojną kraj. A Miasma Chronicles to przygodówka z elementami taktycznymi. W to też graliśmy swego czasu na streamie. To, co zapamiętałem, to ciekawi bohaterowie, faktycznie całkiem spoko podejście do walki turowej i fajnie wykreowany świat, też chyba taki postapo trochę, tak mi się wydaje. Jak lubicie kombinować strategię walcząc z różnymi mutantami, gdzie się ruszyć, jaki atak wykonać, w jakiej kolejce i tak dalej, to koniecznie sprawdźcie. Deliver Us Mars, czyli druga część serii, tym razem lecimy na Marsa, jak tytuł wskazuje. Fabularnie chodzi o to tutaj, że główna bohaterka rusza z misją odzyskania skradzionych przez tajemniczą organizację Outward statków należących do kolonii Arka.
Plus w tle rozgrywa się pewien taki wątek rodzinny. Gra raczej stawia na luźną rozkminę zagadek i takie spokojne eksplorowanie terenu i też kosmosu, więc nie musicie się bać, że wyskoczy na was jakiś obcy z szybu wentylacyjnego. Gra spotkała się z całkiem spoko odbiorem u graczy. Dwie ostatnie gry to produkcje Lego, czyli Lego Ninjago Movie Video Game oraz Lego Marvel's Avengers. Z kolei na poziomie premium trzy klasyki: Alone in the Dark, The New Nightmare, MediEvil. Tej gry fanom nie trzeba chyba przedstawiać. PlayStation Plus faktycznie jest to oryginalna wersja z P S jeden, a nie ten remake, bo on był chyba wcześniej jakoś tam w plusie. I ostatnia rzecz, i tutaj totalnie ściągnijcie to sobie i sprawdźcie, Star Wars Rebel Assault dwa The Hidden Empire. Jedna rzecz, trzeci etap. To ucieczka z Sokołem Millennium z jakiejś tam bazy Imperium i powiem wam tak, złoty medal dla kogoś, komu uda się to przejść. Lubię trudne gry, ale to wyzwanie <laughs> mnie zniszczyło, choć na, finalnie na jakimś tam streamie kolejnym fartem udało mi się zaliczyć to wyzwanie. Serio sprawdźcie, choćby tylko po to, aby poczuć, jak kiedyś były robione gry. Ma, miota nim jak szatan. Naturalnie zestaw wszystkich gier jest już dostępny, poza tym jednym wyjątkiem, który będzie dziewiątego maja, więc sprawdźcie i bawcie się dobrze. Szybkie newsy, które są szybkie, idealnie dopchają dziś odcinek newsów. Pierwsza sprawa to zapowiedź Kingdom Come Deliverance dwa. Po blisko sześciu latach otrzymamy kontynuację przygód Henryka i faktycznie jest to świetna wiadomość, zwłaszcza dla tych, którzy ciepło wspominają część pierwszą, bo ta gra w sumie była taką niesamowitą perłą w temacie tego, jak bardzo dobrze i w miarę realnie odwzorować czasy średniowieczne w grze. Zwłaszcza w bliskich nam klimatach, bo Henryk pochodził z Królestwa Czech, a Czesi, wiadomo, są spoko. Dwójka z tego, co pokazano na zapowiedzi, jest po prostu większa, lepsza i jeszcze bardziej dopracowana. Henryk dalej jest na drodze zemsty na tych, którzy zabili mu rodzinę. Będzie dwa razy większy świat, usprawniono walkę, a co za tym idzie, dodano blisko pięć godzin cutscenek fabularnych, kusze oraz wczesną broń palną także dorzucono. Powracają starzy i pojawiają się też nowi bohaterowie. Będzie jeszcze więcej możliwości na to, jakim rycerzem zostaniemy w tym świecie. No ogólnie spory upgrade. Jak to określił główny twórca, gra jest w sumie projektem jego życia i przede wszystkim takim, taką grą powstałą z pasji, a biorąc pod uwagę to, jak ciekawa była część pierwsza, no i to, jak prezentuje się na zapowiedzi dwójka, osobiście temu panu wierzę. Po majówce wrzucę na stream jedynkę z P S cztery, choć niestety nie ma ona patcha na P S pięć i pewnie już nie będzie miała. Chociaż może jakimś cudem się to wydarzy, ale tak czy inaczej chętnie sobie przypomnę początki przygody Henryka, no bo dwójka ukaże się jeszcze w tym roku. Bardzo dobra wiadomość.
One Vampire Survivors on PlayStation.
Vampire Survivors is coming to PlayStation.
Pomimo że pewnie to, co widzicie, nie przemawia do was, to możecie mi uwierzyć, Vampire Survivor jest genialny i ukaże się w końcu na PlayStation. I teraz, jeśli ogarniacie, co to za gra, to myślę, że ta informacja wystarczy wam, a jeśli nie, to możecie mi wierzyć na słowo, że jest to jedna z najbardziej wciągających gier, które ostatnio powstały. Trailer, tak jak mówiłem, pewnie nic wam nie mówi, bo jest w sumie trochę chaotyczny, w sumie puszczam go drugi raz, bo jest krótki, ale jak tylko ta produkcja wjedzie na PlayStation, wrzucam to na stream i radzę wam się też na to szykować. Absolutnie zdziwicie się, jak taka pikseloza potrafi złapać i nie puścić na wiele godzin. Na zasadzie syndromu jeszcze jedna gra, ziomek, jeszcze jedna gra. Dawaj, jeszcze jedna gra. Nieważne, że jest trzecia w nocy. Come on, jeszcze jedna gra.
Looks like balls.
Cat Quest trzy, czyli urocza gra o kocie i jego epickich przygodach w malowniczej krainie z domieszką życia pirata, ukaże się w Międzynarodowym Dniu Kota. Dla tych, którzy nie wiedzą, za ten dzień uznawany jest ósmego sierpnia. A jeśli chodzi o grę, Cat Quest to taka miła i śmiechowa seria. Polecam, jeśli ktoś lubi takie klimaty. Fajną rzeczą w trójce jest to, że będzie możliwość grania także w koopie. O V-Rising, czyli wampirzej grze, w której po długim śnie bohater budzi się i musi odnaleźć się w nowym świecie i zaprowadzić w nim swój porządek. Wspominałem już. Gra będzie miała swoją premierę w tym roku, ale ciekawostką jest to, że jako D L C będzie można dokupić zestaw kosmetyczny z Castlevanii, czyli będzie się można wcielić w Alucarda, a naszym głównym przeciwnikiem będzie Simon Belmont. Czekamy na datę premiery na PlayStation.
Face me!
I know failure well.
I teraz jedna z najbardziej dołujących gier, przygodowo w sumie takich chyba trochę taktycznych, czyli Darkest Dungeon, w tym przypadku druga część, ukaże się na PlayStation piętnastego lipca.
I glimpsed it lurking at the ragged edges of your mind. I watched its spread through the veins of the world, and I trembled at its terrible
Dołujących dlatego, bo zmagamy się tutaj nie tylko z przeciwnikami z koszmarów, a całość przygody rozgrywa się w tragicznie smutnej, mrocznej krainie i też dlatego, bo nasi bohaterowie często uginają się pod wpływem stresu i wpadają w jakąś paranoję albo chorobę, albo coś takiego, no bo to jest taki dołujący świat.
But I have seen its true nature. Beneath its bluster, deep within its greed and crushing collapse, there lies a noble road. It calls out if you are brave enough to believe that you are not a prisoner of your past,
Więc część zabawy polega na umiejętnym rotowaniu naszego oddziału pomiędzy kolejnymi eskapadami. W sensie jednych wysyłamy na misję, a drugich na przykład, nie wiem, do lekarza albo do jakiejś tam, do, do pubu, żeby odpoczął, albo żeby się pomodlił, tego typu rzeczy, nie?
that the fractured bones of this world can be mended, that a fragile flame long gutted by sour winds can blaze radiant once again.
Druga część jest już jakiś czas dostępna na P C i zebrała całkiem spoko noty, więc już w te wakacje będzie można wybrać się w kolejną mroczną podróż, tym razem także i karacą przez świat, bo taki tryb dodano.
The time has come to face your failures.
Kilka informacji na temat funkcjonalności crossplay, czyli możliwości grania multi z graczami innych platform. Potwierdzono, że Ghost of Tsushima na P C będzie takową rozgrywkę umożliwiać, czyli P C-ciarze spokojnie połączą się razem z konsolowcami w trybie Legend, aczkolwiek będzie potrzebne konto PlayStation Network do tego. Też w opis wrzucam wam link do artykułu o wydaniu P C Ghosta. Tam na przykład znalazłem rozpiskę wymagań sprzętowych. Wygląda to mniej więcej tak.
Why did the world have to end up like this?
Za niedługo ukaże się także gra Sandland. Absolutnie polecam obczaić sobie serial animowany z tymi bohaterami, jest na Disney Plus dostępny. Mi się podobało, taka luźna opowieść z morałem i całkiem pozytywnym przesłaniem. W grę będę grać oczywiście mocno już na premierę w piątek, dwudziestego szóstego kwietnia. I w sumie nie wiem, jak sam na to nie wpadłem wcześniej, ale tak jak pewnie słyszycie, ostatni trailer użył absolutnie <laughs> idealny utwór muzyczny do promowania tej gry, no bo Sandland to jest absolutny sandstorm. A skoro mowa o fajnych serialach, w końcu po latach oczekiwań Fallout cztery otrzyma łatkę P S pięć. Tradycyjnie będzie to tryb wydajności grafiki, jakieś tam pewnie jeszcze fiksy oraz kilka rzeczy w Creation Club. I w sumie spoko sprawdzę, bo faktycznie odpadłem krótko po premierze czwórki. Kazali mi budować swoją bazę, czy tam osadę, już nie pamiętam. To postanowiłem się zmiksować z pustkowia. Ja po prostu nie jestem fanem aspektów budowania w grze, w której w sumie nie jest to potrzebne, ale nie hejtuję, bo pewnie jest jakiś fan Fallout siedemdziesiąt sześć, a tam trzeba dużo budować. Ale sprawdzę, choćby aby zobaczyć, jak gra prezentuje się na P S pięć po ponad ośmiu i pół roku od premiery na P S cztery.
I'm not a simp, for God's sakes, we're family!
A, i Billie Eilish wpada do Fortnite w zestawie z tematycznymi przedmiotami w formie karnetu festiwalowego. Więc jak ktoś lubi, można zakupić.
And heaven's out of sight. She'll want the devil on
I tym samym dobiliśmy do brzegu. Nic więcej nie mam do dodania. To wszystko. Dajcie znać, jak wam Stellar Blade siadła i udanej majówki życzę. Uważajcie na siebie, odpoczywajcie i bawcie się bezpiecznie. Widzimy się jeszcze we wtorek przed majówką na streamie, a później przerwa do końca tygodnia. Dziękujemy za poświęcony nam dziś czas przez was. Do zobaczenia. Piąteczka, żółwik. Cześć.